Cześć, jestem Magda, jestem starszym analitykiem w Financial Crime Unit i przyszłam tu po wygraną.
Cześć, jestem Dawid, jestem starszym analitykiem w FCU i przyszedłem się tutaj świetnie bawić.
Jak nazywa się najbardziej ikoniczna salka w naszym lubelskim biurze?
Cebularz?
Rozwiń skrót FCU.
Financial Crime Unit.
Które urodziny obchodzi w tym roku Financial Crime Unit?
10.
Która figura geometryczna kojarzona jest z PwC i hasłem możliwości do Wymień trzech partnerów FCU.
Kwadrat.
Albo chociaż dwóch.
Bartłomiej Sernik, Damian Kalinowski.
Jakie stanowiska w FCU zajmują osoby, które potocznie nazywamy kucami?
Quality Checker.
Wymień trzy miasta, w których znajdują się nasze biura.
Poznań, Gdańsk i Warszawa.
W którym mieście powstał pierwszy oddział Financial Crime Unit?
Gdańsk.
Dokończ nasze hasło. Mnożymy możliwości
Do kwadratu. Wiedziałam to. Rozwoju.
Naszą zwyciężczynią zostaje Madzia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.